Coopertown. Od czterdziestego piątego roku oryginalne tutaj wycieczki łodzią ze śmigłem w głąb bagien. A tak naprawdę wolno, wolno, bardzo wolno płynącej rzeki w głąb Everglades National Park. Są tylko trzy firmy, które robią takie wycieczki, które są zalegalizowane. Także przed chwilą czymś takim płynęliśmy, a za tą rzęsą, tam zieloną, pół godziny temu widzieliśmy za rzęsą oczy. Oczy aligatora. Zresztą widzieliśmy tych aligatorów sporo. Bardzo fajnie zorganizowane i polecamy. Coopertown, Floryda, Everglades, trzydziesty czwarty dzień podróży. A dodatkowo jeszcze mają zimne, kraftowe piwo. Dark Lager.